My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores. My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores.
Słuchajcie, nagrywałem wam mniej więcej, jak obraz wygląda i pogadać o stojakach, ale teraz widzę, że nie mogę wszystkiego wrzucać, bo YouTube zablokował za to, że tutaj akurat leciało sobie UFC, czy walka Poiriera z Conorem. No i zablokowali. No ale teraz tak, problem z tym jest taki, że stojak, który miałem wcześniej, jest do 70 cali, a tu jest prawie 90 cali i stojaki do 90 cali kosztują od dwójki w górę, więc zleciłem firmie Grant, tej, która robi raki, ławki, sprzęt do trójboju, zrobienie takiego stojaka porządnego. Mniej więcej sobie to tam kąty poobliczałem, zrobiłem szkic, wysłałem i zrobią mi taki prywatny. Zaraz wam go pokażę. Patrz to. Rozpiętość przednich nóg 80, 45 długie. Wziąłem mniej więcej, pododawałem miarę z poprzedniego, z 70, tylko że zwiększyłem oczywiście. 180 główne profile do wieszania. Szerokość jest na tyle, żeby mi wieszak wszedł. Wesa 800 na 600. I z takiego czegoś stworzył mi stojak, więc Grant prawdopodobnie jeszcze teraz, <laughs> zamiast zajmować się trójbojem, sprzętem do trójboju, <laughs> zacznie robić wieszaki do stojaków. <laughs> Myślę, co by tutaj w słowie na niedzielę, ale jakoś niespecjalnie mi się chce gadać, mamy takie słoneczko piękne. Jedno mi tylko przychodzi tak na myśl, co bym mógł powiedzieć odnośnie otwartej restauracji u nas. To nie jest już jedyna restauracja. Tutaj ludzie się otwierają. Ja wczoraj zrobiłem taki na Instagramie materiał, kto widział, to widział. Takie pisanie typu, że ja nie mówię o tym otwartym lokalu, bo im narobię problemów. Nie, właśnie o to chodzi, żeby mówić, bo dla nich to jest reklama. Wierzcie mi, ten lokal wcześniej na pewno nie prosperował lepiej, bo teraz mają rezerwację, kurwa, od rana do nocy. A że mają żarcie naprawdę zajebiste, to ludziom nie jest szkoda dać pieniądz za naprawdę dobre jedzenie. A przykładowo za tamtego steka, to był stek 250 gramów, byłem w stanie wybulić 65 zł, co i tak uważam nie jest dużą ceną, bo w większych miastach jadało się drożej. Ale też nie jemy takich steków codziennie, tylko raz na tydzień, więc można sobie pozwolić, tak? Jedząc codziennie by człowiek zbankrutował. Ale nie o tym.
Sanepid przegrywa sprawę za sprawą. Sanepid z rządem i z jego obostrzeniami sam siebie zaczął ruchać po ponad roku ruchania wszystkich dookoła. Ludzie wstają z kolan, przedsiębiorcy, ci, którzy jeszcze nie upadli, powiedzieli kurwa dość, otwierają się i okazuje się legalnie, bo to co te wszystkie obostrzenia i tak dalej, to one są bezprawne i są wycelowane w szkodę tak naprawdę przedsiębiorców, czy spółek, czy osób prywatnych. Każdy dostaje po dupie. Ludzie będą się bali, wiadomo, bo jako spółka, jeżeli sanepid miałby coś zająć, czy coś takiego, no to zajmuje spółkę. Ale osoba prywatna, jeżeli ma otwarty biznes, no to liczy się z tym, że to na nim siądą, że to jemu zabiorą samochód, cokolwiek, nie? Ale tak nie jest. Chyba że ktoś daje się ruchać dalej, albo dalej wierzy w te wszystkie, kurwa, brednie, które wam pompują, kurwa, w telewizji. Ludzie się otwierają, a sanepid przegrywa sprawę za sprawą. Rozumiecie? Tam już nie ma kontroli policji, nie ma kontroli sanepidu, bo wszystko wjebali. Ludzie się obudzili, ludzie uznali, za bardzo piecze dupa od tego ruchania przez rząd i to kurwa na sucho każdego dnia. Ludzie mają dość tego brudnego kutasa rządowego, którego wam <laughs> wbijają po same kurwa jaja, pchając te wszystkie kurwa bajki. Czy przykładowo bajek, które są opowiadane w telewizji na temat tego, jak to król Szwecji strasznie niby przepraszał rodaków, że to z jego winy i przez to, że nie wprowadził lockdownu, tyle jest trupów i tak dalej. I to wszystko widzicie w telewizji. Tymczasem znam osoby, rozmawiam osoby, które tam mieszkają i każda jedna zgodnie mówi, tak nie jest. Nic z tego, co wam pokazują w telewizji, nie jest prawdą. Ludzie żyją normalnie, ludzie żyją tak jak wcześniej, nie ma kurwa tylu trupów. To jest bajka. W Czechach też ktoś powiedział, że ja się cieszę, że sobie idę bez maseczki. Tam to nie jest nakaz, tam to jest takie opcjonalne. Chcesz, załóż maseczkę, może poczujesz się lepiej, nie? Nikt nikogo kurwa nie zmusza do niczego. Tak jak już wcześniej mówiłem, kwestia szczepień. Wy nie lubicie, jak ja poruszam tego tematu, bo ja nie jestem wirusologiem, ale nie trzeba być pierdolonym wirusologiem, żeby logicznie łączyć fakty, tak? Jeżeli jest szczepionka, już inna, bo Pfizer się wycofał, coś tam chujemuje, Jeżeli dana osoba się zaszczepiła, to dlaczego tyle krzyczy o tym, żeby ktoś dalej nosił maseczkę, czy się zaszczepił? Przecież jesteś już zaszczepiony, to czym ty się kurwa chcesz zarazić? Wiadomo, ktoś powie, no bo jak się wszyscy zaszczepią, no to wirus będzie miał mniejszą szansę zmutować, bo osoba, która jest zaszczepiona, zarazi się znowu, ale już zmutowanym wirusem. Tylko w tym tempie, w którym są szczepienia, to ten wirus zdąży z 10 razy zmutować, wierzcie mi. <laughs> Więc jak dla mnie to no nie ma sensu, ale nie jestem lekarzem, wirusologiem, więc ja mam tylko brodę, kurwa, Merlina, więc mogę tylko filozofować. Albo logicznie myśleć. Jedni powiedzą, że zachowuję się nieodpowiedzialnie, jak kretyn, mówiąc takie rzeczy publicznie, ale niektórzy, w większości zauważyłem, przyznają mi rację, że tak jest. Tak jest. Nikt nie twierdził nigdy, że wirusa nie ma. Wirus jest. Ja twierdziłem, że on <laughs> wcale nie jest niebezpieczny. Kurwa, szczerze, znam kilka osób, które przechodziły i nikt nigdy tego nie przeszedł ciężko. Owszem, są przypadki, że ktoś naprawdę przechodził ciężko, takie co się widziało w telewizji, prawda? No ale to jest tego ile? No to pytanie, czy faktycznie wam to wpajają, bo to umieralność w szpitalach, ktoś zmarł i gdzieś tam ktoś pocisnął mi z tego, że się śmieje z maseczek i powiedział, że śmieje się z jego matki. Ja mówię, kurwa, przecież ja żadnej osoby prywatnie, fizycznie nie poruszyłem, a tu mi ktoś, że śmieje się z jego matki. Dlaczego tak uznał? Dlatego, że jego matka ciężko chorowała i zmarła na koronawirus. Tak mu powiedzieli. Napisałem dyplomatycznie, że przepraszam, jeżeli tak to odebrał, ale ja absolutnie nie śmieję się z jego matki, bo śmierć bliskiego człowieka, zwłaszcza matki, dla dorosłego faceta jest na pewno ciosem prosto w serce. Ale żeby też starał się rozróżniać, co jest co. No to tylko o to chodzi, o tak naprawdę zdrowy rozsądek, nie? Ile to już trwa? Zastanówcie się. Godziny seniora, kurwa, obostrzenia. Ludzie zaczynają to mieć w chuju. Ja się pod tym podpisuję. Nie musicie mnie za to lubić, możecie mnie nienawidzić, ale jak dla mnie to wszystko jest, jestem z daleka od teorii spiskowych, tak jak mówiłem, ale jak dla mnie to wszystko zaczyna przypominać jakiś proceder typowo zarobkowy dla tych, którzy mają zarobić. Ja wiem, że kiedyś gdzieś tam Bill Gates mówił o depopulacji, ale to są, wiecie, <laughs> to on se mógł mówić, ale <laughs> żeby do czegoś takiego doszło, to by musiał naprawdę wyjebać przekręt na skalę światową, chociaż tak to wygląda teraz. Tak to wygląda. I nie jestem foliarzem, mam 5G na warsztacie.
Także <laughs> widzicie, a to jest najlepsze to, że jak ktoś jest, tak podchodzi do tej szczepionki jak ja, czyli coś mi kurwa nie pasuje, zapala mi się światełko ostrzegawcze i mówię: nie, ja się nie zaszczepię, pierdolę, nie? Ja to mam w dupie, nie przebadaliście tego wszystkiego, chcecie, to się szczepcie, nie zmuszajcie nikogo po prostu i tyle. I jak ktoś tak powie, to od razu jest wrzucany do foliarzy, kurwa, a jedyną jakąś merytoryczną odpowiedzią jest, bo tak, kurwa. I tyle, nie? Naśmiewanie się z ludzi, którzy biorą swoją logikę ponad to, co wam pompują, kurwa, do głowy z telewizorni, nie? Także bez hejtu, naprawdę. Może niech się wypowiedzą osoby mieszkające w Szwecji, w Czechach, jak tam faktycznie jest, a jak to się, kurwa, wszystko przedstawia. Trupy na ulicy w Szwecji, ludzie panikują, rząd ich zrobił w chuja, miało być dobrze, a ilu ich umarło i w ogóle. No, kurwa, no zresztą macie swój rozum wszyscy. Nie twierdzę, że ktoś, kto się szczepi, nie ma rozumu, absolutnie, to nie, ja tego nie wiążę ze sobą. Ja tylko twierdzę, że jest to gdzieś wszystko zaplanowane tak typowo pod zarobek i tego mi nie powiecie, że tak nie jest. Za dużo sprzecznych informacji nazbierało się przez te ile? Półtora roku? Rok? No rok. Przez ten rok za dużo sprzecznych informacji, za dużo razy zmieniali zdanie, robili was w chuja, wirus odwrocie, wirus nie odwrocie, kurwa i rozumiecie. Więc tu, żeby być mądrym, trzeba po prostu postawić na swoim. Brać odpowiedzialność za siebie. Bo jeżeli ja powiedziałem, że ja się nie zaszczepię i ja umrę, to ja nie będę miał pretensji, bo ja nie żyję, tak? Ale ktoś powie, wiedział, z czym się liczy, tak? A jeżeli ktoś pierdolnie po szczepionce przekręci się kilka osób naraz, no to ta osoba też powinna mieć świadomość tego, że zrobiła to na własną odpowiedzialność, tak? Nie dementuję, nie mówię, nie odzywam się na temat rzekomych śmierci pielęgniarki, mimo że widnieje w wykazie osób zmarłych tam w tym stanie, w tym szpitalu, tej, która dostała szczepionkę, to zemdlała na wizji. Nie poruszam. Nie poruszam za głęboko. Różne powikłania po różnych rzeczach się zdarzały, po szczepionkach, po kurwa innych zastrzykach. Wczoraj to mi Grześ też opowiedział o gościu, który miał udrażnianie zatok i okazało się, że miał tętniaka i zmarł na fotelu, nie? Więc takie rzeczy się zdarzają. Ale jeżeli zaczną ludzie umierać masowo, a wiecie, jak było ze szczepionkami w Afryce, też od Gatesa, to też może dawać do myślenia. Z daleka od teorii spiskowych, ale wierzyć przede wszystkim sobie. Ufać sobie. Tak? Nie widziałem nigdy alkoholika, <laughs> żeby chorował z wirusem, nie? <laughs> To był żart oczywiście, nie? Ale dezynfekcja jest wskazana. Dobra, na warsztat, rozebrać tam zawias z Krysi, żeby to sobie to pomierzyli. No i potem z młodym gdzieś pojedziemy, może do jakiegoś Go Jumpu albo oczywiście na Czechy, bo na Czechach wszystko otwarte. Sorry.
Wiecie, z czym jest problem? Mam już zamówione wszystko. Naprawdę wszystko. Wszystko. Nie mam zamówionych jeszcze tylko poduszek do silnika. No i tej kołyski. Ponieważ ni chuja, nie mogę ani na OLX-ie, ani na Allegro znaleźć kołyski do 5.7 AWD Touringa. Naprawdę. Kurwa, wszystkie inne, tak, znaczy w sensie do sedanów, do tego, ten, ni chuja. No i z poduszkami silnika też jest, że poduszki silnika te hydrauliczne są do wszystkich, ale jeżeli chodzi o poduszki silnika do 5.7 właśnie w czterobucie, no to ASO. I to liczcie, kurwa, 900 za jedną poduszkę, nie? Więc na razie jeszcze się wstrzymamy, po grupie szukałem, nie? Ale zobaczymy. Ekran już wisi. Powiem wam, całkiem przyjemnie się to ogląda. A półeczka tak naprawdę niedużo zmodyfikowałem. Dałem tam tylko taki kątownik, jedna listewka, tu, no i co, kurwa. Trzyma? Trzyma. Będzie czas, kiedyś to się pobawię, ale naprawdę jest ok. Teraz zamówiłem tylko Mi Boxa, żeby tu coś oglądać. Mamy ten mały komputerek, ale on czasami się potrafi zamulić. A tak, jakiegoś boxa weźmiemy Netflix, HBO Go czy cokolwiek i będzie można oglądać.